Kilkanaście lat temu przyjechałaś do Los Angeles i spełnił się American Dream. Jak tego dokonałaś?
<clears throat> Oj, to na pewno była długa droga. Dalej trwa, czyli to musi jest, no, no mam, jestem z natury osobą taką dosyć silną, optymistką jestem, więc wierzę, mam nadzieję, tak, cały czas gdzieś tam determinacja u mnie jest i, i to na pewno się przydało do tego wszystkiego i to jest ważne, bo trzeba być osobą mocną, żeby rzeczywiście dawać sobie radę.
Czy w Los Angeles rzeczywiście jest tak, że liczą się znajomości i koneksje?
To na pewno pomaga. Pomaga, ale ważna jest też ciężka praca, ta determinacja, teatr, szkoły aktorskie, no rzeczywiście, żeby przez to przejść, żeby się przestawić na ten rytm, ten właśnie amerykański. No a szczególnie samemu jest, jest na pewno ciężej, bo wiadomo, jeśli człowiek robi i też to, i ma partnera życiowego koło siebie przez cały czas, czyli jest to wspieranie, to jest łatwiej, a ja szłam przez to, cały czas idę, no szłam sama i nie sama, prawda, ale, ale no na pewno w takich sytuacjach ciężkich to no to nie ma się komu wypłakać, prawda? Na ogół dzwonię do rodziców i, i do, no już teraz taty niestety nie ma, bo zmarł w tamtym roku, ale, ale mamę mam. Też mamę już nawet nie będę martwić, więc już też jej nie chcę płakać i raczej nie płaczę, więc sama ze sobą płaczę. <laughs>